Panie Marszałku, Wysoki Senacie, na wstępie chciałem się odnieść w kilku słowach dosłownie do wystąpienia mojego przedmówcy. Być demokratycznie wybranym to nie wszystko, co się wiąże z demokratycznym postępowaniem, z demokratycznym mandatem. Bycie demokratą to przestrzeganie zasad demokratycznego państwa prawa i wartości, które to państwo w sposób demokratyczny sytuują i konstytuują, czyli również trójpodział władzy, niezależność władzy sądowniczej, niezależność sędziów, etc. Cały ten demokratyczny ład, do którego demontażu się przyczyniacie. Podczas tej debaty padło wiele zarzutów w wystąpieniu pana marszałka, który wystąpił w imieniu wnioskodawców. Podawał jako zarzuty bardzo wiele różnych działań, które podejmuje pan marszałek i które podejmuje również Senat i większość senacka. Ja te wszystkie zarzuty raczej bym traktował jako działania godne uznania, bo przecież powoływanie zespołu doradców, którzy wpływają na jakość pracy Wysokiej Izby, podpowiadają w ważnych kwestiach, jest czymś, co w standardach demokratycznych jest oczywistością. Poprawianie legislacji i dbanie o standardy w tym zakresie jest tylko i wyłącznie godne pochwały. Powoływanie komisji nadzwyczajnych, które zajmują się kluczowymi z punktu widzenia społeczeństwa sprawami jak klimat, czy takimi, które zajmują się wyjaśnieniem afery Pegasusa, której nie wyjaśnia w Polsce żadna inna instytucja powołana do tego, jak choćby prokuratura, jest raczej zaletą niż powodem do nagany. Senat i senatorowie po prostu realizują swój demokratyczny mandat najlepiej jak potrafią i mam wrażenie, że budujemy i pokazujemy to w swojej pracy, że Senat jest
Panowie senatorowie, przeszkadzacie w pierwszej ławce.
jedną z niewielu instytucji państwa polskiego, w większości zawłaszczonych przez jedną partię polityczną, która stara się bronić tej, o której pan senator wspomniał, demokracji. Nie zamierzałem się odnosić ad personam do wystąpienia pana marszałka Pęka, ale jestem do tego zmuszony. Pan marszałek Pęk zarzucił tej stronie sali, większości demokratycznej, tak, że jest antypolska. Takie sformułowanie dyskwalifikuje pana Pęka jako kandydata na marszałka Senatu, każdego Senatu.
Bo taka zapiekłość i takie przekonanie o własnej racji etycznej i moralnej jest charakterystyczne dla takiego rewolucjonisty, można powiedzieć bolszewika, który uważa, że ma prawa do oceny innych w taki właśnie sposób, pozbawiający ich godności i prawa do bycia moralnym i etycznym.
Panie senator Mamontow, trzeci raz panu zwracam uwagę.
Do meritum przechodząc, marszałek Tomasz Grodzki powiedział prawdę, ale Prawo i Sprawiedliwość mówiącym prawdę, która jest niewygodna, nie wybacza. Prawdę jako interpretację faktów, jako przedstawienie czegoś, co się odbywa zgodnie z realiami, zgodnie z rzeczywistością. I skrót myślowy, pewne uproszczenie, którego intencje są dla każdego z nas, kto ma dobrą wolę lub trochę wyobraźni, oczywiste do interpretacji. Dla Prawa i Sprawiedliwości stało się pretekstem do stawiania politycznego zarzutu o zdradzie Polski racji stanu. Ale ten skrót myślowy, który zastosował marszałek Grodzki, z prawdą materialną wcale się nie rozminął. Marszałek miał prawo wytknąć swoistą hipokryzję pana premiera Morawieckiego czy innych prominentnych działaczy Prawa i Sprawiedliwości. No przecież przez Polskę jeździły i jeżdżą tiry do Rosji, na Białoruś, które zaopatrują rosyjską gospodarkę napędzającą zbrodniczy reżim Putina. Węgiel do Polski jest importowany, a rosyjscy oligarchowie mają w Polsce bezpieczny przystanek, przystań, ponieważ rząd musi zmienić konstytucję, aby te majątki poddać sankcji. Wysoki Senacie, to bez komentarza pozostawię, bo ta wypowiedź marszałka Grodzkiego się po prostu broni. I nawet jeżeli te słowa nie spodobały się obozowi władzy, to mam wrażenie, że marszałek się bardzo dobrze przysłużył słusznej sprawie. Nadał impuls, aby nasza solidarność z narodem, dzielnym narodem ukraińskim, walczącą Ukrainą, no dała wreszcie jakiś pozytywny efekt, bo co się wydarzyło kilka dni później? Można użyć polskiego powiedzenia, że uderz w stół, a nożyce się otworzą. Odezwą, przepraszam. Oto kilka dni później rząd zaczął działać w tym zakresie, złożył pierwsze projekty ustaw, które w istocie czynią zadość postulatom, które postawił marszałek Grodzki w swoim wystąpieniu.
Wysoki Senacie, pan marszałek wnioskodawca mówił o polskiej racji stanu, o tym, że Putin ma powody do radości. Jeżeli w tej Izbie powinniśmy mówić o polskiej racji stanu, to możemy też mówić o haniebnym raporcie podkomisji Macierewicza, która w polską rację stanu uderza. Jak z podręcznika rosyjskiej propagandy do siania dezinformacji. Tezy, które stawia, a których nie broni prokuratura i żaden roztropny człowiek w Polsce. Stawia tezy, które sieją w polskim społeczeństwie zamęt, przedstawia mity, teorie, które są nie do sprawdzenia bądź niesprawdzalne, które dość skutecznie dzieliły i dzielą polskie społeczeństwo, polską wspólnotę narodową, która w czasie zagrożenia, w czasie agresywnej, zbrodniczej napaści Putina na naszego sąsiada budzą jak najgorsze skojarzenia i bez wątpienia polskiej racji stanu nie służą. Panie marszałku, Tomasz Grodzki, marszałek Senatu, wypowiedział słowa, które słusznie wzbudziły emocje. Emocje, ale też refleksję. A w konsekwencji działania, by sankcje wymierzone w zbrodniczy reżim Putina naprawdę były skuteczne. I za to paradoksalnie należą mu się po prostu podziękowania i brawa. Panie marszałku, ma pan nasze poparcie, ma pan poparcie demokratycznej większości senackiej, która rozumie, co to znaczy słowo polska racja stanu, bo w codziennej pracy, w codziennych obowiązkach daje mu temu wyraz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie senatorze.